O, i mogę dać, żeby strzelali. Ała! Dobra, robimy wszystko, aby zdobyć jeden dwa siedem. Czemu mam takie ściny ludzi? Czemu ludzie... Okej, w sumie nie jest tak, tak jak myślałem. Eee...
Let's see if I can see the difference between the key cards. I can from here, but I can't grab them apparently.
O, o!
Jesus Christ.
A czekaj, bo to jest teraz od bezpiecznego. Zapomniałem, yo! Ej, to jest fajne. Zapomniałem o tym. Nowe szafki, nowe... Ja, ja mam już guna, guys, jakby to brzmi jak zadowolony speedrun ogółem.
You're ready for war. Oh shit. God damn. Oh, what?
Come here, come here.
I hate this challenge.
O, to jest tak lagowane.
What the hell?
O Boże, oni tak latają. Dobra. Robimy speedrunning chyba, co? O, sto sześć, co? O, come here. Miałem już ammo na gardę, trochę głupio, że wydałem te pięć naboi na pobicie naukowców. Ej, to bardzo fajna runda jest na, na starcie, widzę. To będzie. Ej, bo jeden dwa siedem wymagał admina. Co nie? O, dostałem laga. We need to find one, one to seven. Że to jest tak O P runda przecież, no co? Druga kola? Ej, dobra, robimy broken build ogółem. Bo jeżeli jeden dwa siedem e, daje Hume Shielda, to jesteśmy nieśmiertelni z kolą, w sumie. Jak teraz tak myślę. Eee, actually nie, to jest chujowe, nie słuchajcie mnie. Gardę. To jest checkpoint. Tylko potrzebuję znaleźć tego pokoju. Zanim umrę od coli. Kurde, głupio strasznie. Że, no bo kurde, nie wiem, on jest łącznikiem I T, nie? Czekaj, pójdziesz w tą stronę, proszę, niech pójdziesz w tą stronę. Czemu ja widzę kompa? O, czekaj, bo to jest przecież gen. Dobra, git, ale nie zdążę się uleczyć. Za mało zdrowia. E, klatka Dogo? Medy, proszę. Proszę, proszę, by mnie nie trafiło. Ja ryzykuję spo... <laughs> Co to jest? Stoppingu! O! E, szukamy moich zwłok z kartami admina. Bo jeżeli oni ich jeszcze nie znaleźli, to może będziemy mieli e, okazję tego. O, ten pieniądz stoi sobie. O, zombiak mi. A focus on Dogo.
Yeah, kill the dog.
sto sześć, sto sześć. O, jest ten. I wydupienie z tego pokoju. Jeszcze tak lagują przez te postacie. Spoko.
Oh.
Hi.
I keep escaping this guy's fucking hallway. I keep coming back.
Nie przed nami teraz gdzieś.
Your dog's like one H P though.
No okej, okej.
No, not the fucking hallway!
Okej, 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 okej. O, mocno gówno, wszystkie speki są. Jeszcze kampią mnie, bo zamykam drzwi. To on se stoi w rogu w ogóle. Uuu! Ja mam staminę. O! Muszę sfokusować tego doga. Zombiaki. O, mnie trafił, no co? O mój Boże. Nie, to, to urządzenie wygląda tak śmiesznie. W ogóle tam jest ten taki driving po prawej stronie. Z... Okej, boję się. Z tym, że to jest yy, yy, przystosowany driving pod tego, pod placówkę drugą. Mega spoko to jest koncept. Co jest? <laughs> Boże, to jest tak zlagowane, to jest tak śmieszne jednocześnie. Jeżeli N T F kogoś obiły na tym yy, heavy, tej klasce starego pieska, znaczy starej klasy pieska, to w sumie jest spora szansa na to, że... Jakby to powiedzieć, yy, dostali jakiegoś ticketa, co byłoby zabawne w tym miejscu. To jest pierwsza runda, by the way, ona trwa chyba już pół godziny. Jakby to powiedzieć, strasznie gra jest przystosowana do trzydziestu dziewięciu osób, nie? Jakby, jak dla mnie S L jest najlepszy do gry, tam max dwadzieścia pięć osób. Najlepiej chyba, żeby mieć takie największe doświadczenie, żeby mieć jakieś anomalie, każdy z graczy, jakieś fajne pre, prep time, nie? Może prep time, prep time, że powiedziałem prep. E, to wtedy po prostu giera jest zdecydowanie taka Mm, bardziej żywa imo.
Segment.
O, hi, o Boże. Nie mogę się tu obrócić, a tam jest przejście. Co jest? O, sorry, so, so, <laughs> oh my god, I killed a zombie. Dobra. Aj, dalej.
Hello.
Pin. Pin. No wątpię, że już teraz będziemy mieli jakieś fajne karty, bo...
Nie wiem, czy grało.
E... O, siema, siema, no. Ale strasznie ma zlagowane po- tego postacie. Jak byłem tym kompem, to yy, Stalker przesko przeskoczył przez dwa pokoje na moich oczach.
Right?
Chaos for you.
God just killed himself.
Oh.
Oh yeah, I see.
He can't fight the chaos more. P C, he can't for you anymore now that he's dead. Like, P C, come on.
O, czemu on tak lata? Co jest tą gierą? W ogóle tutaj teraz Tech Chamber jest na, na pierwszy
Ciekawe.
I was like, I bet he's making a short right now.
poziom.
Yeah, I was.
Uploading a short.
O co?
Oh my. I like the new echo though to this now.
Holy shit.
Go! I, I won't close doors. I'll let you guys close the doors.
Ogólnie to jestem w trakcie montowania tego filmu i chciałbym tutaj dać taki mały disclaimer, bo jeżeli chodzi o tą zmianę, o której teraz będę gadać, to jak mogliście już obejrzeć czternaście kropka jeden y, changelog u mnie, to nie ma tej zmiany, ponieważ pisałem o tym z Hubertem i w skrócie y, ta zmiana zostanie usunięta. Ale tu w sumie chcę to zostawić w filmie, bo jednak chciałbym pokazać, jak wielką y, wagę ma hit w całej tej gierze. I to gadanie trwa ile? Kurwa, dwie minuty? <laughs> Peak content, guys. No to jest kurwa długie gadanie. No ale wa warto chyba dać ten disclaimer, nie? Ogółem to usuwając możliwość yy, zdobycia hita przez yy, guardów w wczesnym etapie rundy poprzez usuwanie możliwości wysadzania drzwi od hita, gra za bardzo w early game skupia się na Light Containment Zone, ponieważ Light Containment Zone posiada jeden główny way to play, czyli yy, dziewięćset czternaście, które po prostu będzie yy, gangbangowane przez S C P-ki od razu w pierwszej minucie gry, więc w sumie nie można na nim polegać jak najbardziej. A jak bardzo ważnym elementem był ten hit w Heavy? Był tak ważny, że jeżeli S C P-ki sfokusowały Lighta, to musiały być świadome tego, że mają zagrożenie z Heavy Containment Zone'a od guardów, które mają po prostu guna, który bardzo łatwo ich outclassuje. Obecnie S C P-ki mogą sobie fokusować Light Containment Zone'a bez żadnych e, problemów, bo no co, guardy nie mogą jakkolwiek im zaszkodzić z Heavy, a no niby posiadają dalej guny e, palne, ale mimo wszystko, jeżeli S C P-ki się stakują w te cztery osoby i gracie na serwerach dwadzieścia pięć osób, to ten damage jest znikomy i nic nie zrobić praktycznie. Więc y, to jest bardzo głupie. Y, w ogóle z perspektywy tego, jak to wygląda, ja nawet kiedyś myślałem i to chyba nawet mówiłem, że ciekawym pomysłem byłoby, aby można było wysadzać lockery z broniami eksperymentalnymi poprzez najdy oraz ghostlighty, bo wtedy gra by była jeszcze szybsza oraz y, S C P-ki miałyby jeszcze większą presję ze strony Heavy Containment Zone'a, co jest właśnie dobre, bo fokusowanie jednej, jednej strony w, w, równałoby się tym, że z drugiej strony mają jeszcze większe problemy i że muszą y, się podzielić właśnie zadaniami. A teraz to jest no po prostu broken. Tym bardziej, że w Heavy Containment Zone guardy nie mają żadnego way to play. Bo jeżeli S C P-ki idą do Light Containment Zone'a, to guardy co, mogą się zlutować epsilonami oraz nade'ami, ale tak samo to mało im da, bo jeżeli są cztery S C P-ki, to zazwyczaj jest albo jeden siedem trzy, albo sto sześć, albo komputer. Te trzy S C P-ki mogą bardzo łatwo wchodzić na plecy, nawet jeżeli guardy będą w cztery osoby, to mogą im wejść na plecy i po prostu yy, no, wziąć z dwóch stron. Bo Peanut ma Breaking Speeda, sto sześć ma Hunter Atlas, Komp to komputer, więc yy, po prostu to jest niemożliwe do kontrowania.
Yy, w tym momencie gardy, co? No dostały jeszcze te karty w sumie do Surface'a jednorazowe, ale tak samo to jest tak bezsensowne, bo, znaczy dla nich, bo dla cywilnych to jest mega fajna sprawa, ale no co oni zrobią z tą kartą? Będą czekać na respawn? I taka, takie podejście do reworkowania tego systemu z H I D-em sprawia, że no co, jest więcej kampienia. No bo jeżeli S C P-ki plądrują cały light z najważniejszymi itemami, karty admina nie zdobędziecie, więc nawet nie możecie sfokusować jeden dwa siedem, nie możecie zdobyć yy, tak samo broni eksperymentalnych, ani no, żadnych takich cięższych itemów, to po prostu jedynym sposobem na yy, zdobycie tych itemów w najszybszym czasie jest kampienie w miejscach, które S C P-ki nie sprawdzą, co jest mega głupie. A nie, ta animacja jest tak clean. Okej, siedzę ludzi, bo oni są zbyt głośni. O! Banger! E, słyszałem muzykę Metalliki. A, to nie było jednak Metalliki, nieważne. Podobna akustyczna gitara na tym. Akustyczna, soniczna, co ja mówię? O, możemy wziąć kartę jakiegoś naszego teammate'a w sumie. I pokazać to, że teraz to jest karta kogo? Lysola jakiegoś. Okej. No co, sfokusujmy lighta i spróbujmy zyskać te karty. Może nam się uda akurat. Ogółem fakt, że jest jeden siedem trzy jest bardzo dobry, jeżeli chodzi o jeden dwa siedem, bo jeden siedem trzy jest bardzo łatwy do trafienia. Z jeden dwa siedem można biegać i strzelać. I co, bardzo sporo damage się zada i bardzo szybko się progresuje jego level. A ktoś tu już biega. Z goglami w ogóle. Dostałem detected. O. Niech nie wiedzą. To jest Hubert w ogóle. On będzie wiedzieć, jeżeli usłyszy dźwięk, że tu jestem. Locker jest strasznie dziwnie teksturowany, bo jest zbyt clean. Na przykład patrzę na bronię. Bronie mają strasznie sporo rys. Okej, to nie widać. O, bardzo sporo rys i takich chropowatych mat materiałów. A tu jest zbyt tak mm, przejrzyście. Hi. I do not know. Okej, I have oh five, I going to heavy. Dobra, może nam się uda z tym jeden dwa siedem. O, super. Siema. Boże, ta kasa jest tak głośne, że on teraz mógłby być na plecach i bym go nie słyszał. To jest tak broken. W ogóle Hubert czekał, aż dostanie większego blinka i myślę, że e, poszedłem w drugą stronę po, po tym, jak dostał chwilowego. Hi, where's the one two seven?
I don't know. I just escaped from Larry.
Oh, I have oh five, so... Proszę, proszę. Please, guys, please, give me, give me, give me. Yes! Yes! Moje! Dobra, musimy teraz obić Peanuta, e, a raczej Huberta. Zbyt dużo Tesli i zbyt dużo zawiasów.
Wydupię swojego Drigagana w sumie, mimo że ma apeki, ale... Może ten jeden dwa siedem, <laughs> posiadając naboje z zębów, ma taką samą penetrację jak yy, crossback pod J K P ki. To jest mega zabawne dla mnie. No co? O, tak, tak. Na to czekałem. Okej, mamy de dezintegrację. E, mamy tak dobry przecież yy, staw na sobie. To jest tak overpower. E, strzelę tak na ślepo. Co?
And is this gonna be like a remote admin thing?
I'm hitting somebody.
So many.
Nie ma bullets, nie ma bullets.
Protect your overseer.
Czekam, aż się światło zmieni. O.
This is a good time to check.
Chyba. O, on mnie hituje. Fajne. Czy jedno osiem pięć, zapomniałem o tym w ogóle.
Hello again.
Poza tam. Czy jakoś widzę. Dobra. Jestem boostem na zdrowie. Ja coś zrobię. Z tych H S-ów jest. Dobra, mam pomysł. There were, there were chaos. I'm going on a hat. O, zabili. Nie, to jest Star Stalker, jak, jak cholera, ten głos. To jest tak ogromny fire rate. Aj.
Chaos. I wanted to take that off your hands.
Ej, is this gun uh, voice acted by Star Stalker?
I know they said it was voice acted at.
What happens if you inspect it? Does it say anything?
Uh, I don't hear anything.
What if you like reload?
Uh, if I slap it when uh, it's uh, out of ammo, uh, he just uh, rows. Wait. Uh, yeah, it's
Dude, a captain can't even open this, bro.
It's a uh, administrator free.
Where is the gun?
Somebody's shooting. Niech oni otworzą tego, tego gate'a. Albo dobra, w sumie. Czy boostuje? Aj. To jest tak O P przecież! Normalnie był martwy. O! W sumie go wydopiłem, a chciałem flasha jebnąć. Może nie mieć Huma przez to, że używa Huntera Testa cały czas. On strasznie abuzuje te gate'y. O! Zejam! O!
Fuck
Oh, I have beach keycard. What the shit?
Mm.
That's kinda hot.
You're kinda hot.
What the shit, bro?
<laughs> It flattery will get you everywhere.
Hey, could you bend me over this bench right now and use me like a ragdoll?
No.
Animacja kart.
Ale to spinowanie tego jest tak świetne, ale oni powinni zrobić, że tak samo jak w C S-ie, że jak przytrzymasz, wiesz, inspekta, to cały czas się kręci.
Okej.
To byłoby tak fajne. Szmie, szmie, szmie. What do do do.